Cześć kochani! Dzisiaj krótki filmik na temat, jak dojść do figury takiej, jaką sobie wymarzycie. Słuchajcie, ja wyglądam tak, jak wyglądam. O, poczekajcie, pozwólcie, że sobie usiądę. Ja wyglądam tak, jak wyglądam i słuchajcie, ja nie jestem jedną z tych osób, które urodziły się, które mogą za przeproszeniem wpieprzać wszystko, nie ruszać się, nie chodzić na siłownię i będą szczupłe. Ja do takich osób nie należę, także chciałam Wam zaznaczyć to na samym początku. I teraz wiem, że dużo z Was się odchudza i będzie to przede wszystkim filmik skierowany do dziewczyn, ale również do chłopaków, którzy chcą dojść do figury jakiejś, do figury, której chcą, do ciała, które chcą mieć po prostu. Także słuchajcie, zasada numer 1. W tym filmiku chciałabym porozmawiać tylko i wyłącznie o jednej rzeczy. I teraz tak, zasada numer 1 jest nasz mózg. Słuchajcie, nasza głowa, nasz mózg kontroluje wszystko. Czyli tak, jeśli chce nam się jeść, to wszystko zaczyna się tutaj. To chcenie zaczyna się tutaj. Teraz tak, słuchajcie, producenci jedzenia są bardzo sprytni. Oni zanim wyprodukują jakieś jedzenie, robią dużo badań. Teraz tak, jak jedzenie oddziałuje na nasz mózg. I teraz tak, oni tak sobie wykombinowali, znaczy z tych badań wszystkich wynikło, że jedzenie, które zawiera tłuszcz, cukier i sól, najbardziej oddziałuje na to, na nasz mózg i na to, aby chciało nam się takiego jedzenia najbardziej. Także starają się zawsze, znaczy starają się, ci, którzy nie dbają o nasze zdrowie, tylko dbają o swoją kieszeń, zawsze będą dorzucać te trzy składniki do produktu. I słuchajcie, po pierwsze chciałam Wam zaznaczyć, że jak nasz mózg ma, słuchajcie, tak wielką funkcję ma w tym wszystkim. I teraz tak, jak sobie pomyślicie, od czego musicie zacząć? Musicie zacząć po prostu od wmawiania sobie. To jest wmawianie sobie. Aż w to uwierzycie. Wmawiajcie sobie, że lubicie zdrowe jedzenie, że nie lubicie na przykład cukru, że nie lubicie na przykład fast foodów. I musicie sobie, jak będziecie chodzić sobie codziennie, chodźcie, mówcie sobie sami w głowie: nie lubię fast foodów, lubię zdrowe jedzenie. Lubię brokuły na przykład. Chce mi się jeść brokuł. I słuchajcie, nasza podświadomość potrafi naprawdę zdziałać cuda.
I jeśli chciałam Wam zaznaczyć, że nie mówcie sobie na przykład, że och, nie myślcie cały czas o tym, że och, jaka jestem biedna, jaki jestem biedny, że nie mogę jeść tego, że nie mogę jeść tamtego, bo wiadomo, że to, czego nie możemy jeść, będzie nam się chciało jeszcze bardziej, ponieważ cały czas o tym myślimy. Myślcie za to cały czas o tym, na przykład nie lubię ciastek, nie lubię słodyczy. I w tym momencie, w którym na przykład ktoś Wam zaproponuje ciastka czy czekoladę, pierwszą Waszą reakcją w Waszej podświadomości będzie: nie jem ciastek, nie lubię ciastek, nie dziękuję. Także pamiętajcie, mózg naprawdę można sobie dużo rzeczy wmówić. Ja Wam chciałam powiedzieć, że ja od tego zaczęłam rzucanie palenia. I jestem bardzo z siebie dumna, że już jakiś czas temu rzuciłam palenie i tak, byłam okropnym palaczem kiedyś i ja sobie zaczęłam po prostu na początku mówić: nie palę, nie palę, nie lubię, to mi szkodzi. Także to samo na tej samej zasadzie pomyślcie sobie o jedzeniu. Jeśli macie ochotę na przykład na hamburgera, czy na jakiś inny fast food, na kebaba, mówcie sobie: nie, nie lubię, to mi szkodzi. I jak sobie będziecie wymawiać, że mi to szkodzi, to wiadomo, że nie będziecie chcieli sobie podświadomie zaszkodzić czymś. Także jeśli patrzycie na zdrowe jedzenie, mówcie sobie, to jest zdrowe, to odżywia mój organizm. Także to myślę, że od tego najlepiej i każdy powinien zacząć. I teraz jeśli chcecie schudnąć, przytyć, nie wiem, chcecie mieć wymarzoną figurę, wymarzone ciało, mówcie sobie, jestem ze swojego ciała, znaczy mówcie sobie w głowie, <laughs> wiadomo, jestem zadowolona z siebie i naprawdę będzie Wam się łatwiejsza będzie ta droga do dojścia do tego wymarzonego ciała, ponieważ jeśli będziecie myśleć o tym pozytywnie, to nie będziecie myśleć o tym, że to jest jakaś męka, że musicie przez jakąś tam mękę przechodzić. Także taka myśl na dzisiaj. To może pierwszy z filmów, na pewno pierwszy z filmów, z serii filmów o dojściu do wymarzonego ciała i do wymarzonej wagi. Słuchajcie, kochani, nie poddawajcie się naprawdę i pamiętajcie, jak nasz mózg ma bardzo duży wpływ na to. My praktycznie kontrolujemy wszystko, każda nasza reakcja jest kontrolowana przez mózg. I tak samo na tej samej zasadzie działają reklamy. Ja już mówiłam w jednym z poprzednich filmów, jak przeczytałam świetną książkę na temat właśnie, jak nasz mózg działa i jeśli chcemy sobie czegoś odmówić, jeśli mam na przykład ochotę przyjdzie nam ochota na nie wiem, coś słodkiego, to w pierwszej chwili, w której przyjdzie nam ta ochota, musimy w tym momencie sobie po prostu powiedzieć nie, ponieważ jeśli zaczniemy się, to jest takie nakręcanie się, jeśli zaczniemy się nakręcać, że och, i zaczniemy myśleć o tym, to już jesteśmy w ogóle straceni. Jeśli pomyślimy sobie w tym momencie, jeśli pomyślę sobie, och, mam ochotę na czekoladę, mam ochotę na ciastka, pomyślę sobie nie, w tym momencie muszę powiedzieć sobie stop, nie. Jeśli już musisz sobie czymś zastąpić, zastąp sobie czymś zdrowym. I to jest naprawdę, musicie sobie wyćwiczyć po prostu, że tak samo nie możecie się nagradzać na przykład żadnym, nie wiem, powiedzmy macie zły dzień, macie jakąś depresję i mówicie, a to jest taka wymówka, mam zły dzień, miałam dzisiaj zły dzień, zjem sobie paczkę ciastek. I zjesz tą paczkę ciastek na następnym razem, kiedy będziesz tak samo się czuć, pierwsza rzecz, która ci przyjdzie do głowy, to będą te ciastka. I będą ci się tak kojarzyć z różnymi sytuacjami, takie nagrody. I niestety nasz mózg to zapamiętuje, to są po prostu takie sobie dróżki wyrabiamy w mózgu i musimy je po prostu przerobić. Tak jest z każdą praktycznie używką. A słodycze czy jedzenie, które jest niezdrowe i które jest niedobre dla nas, to też są używki. Niestety i ludzie się od tego potrafią naprawdę uzależniać. Cukier na przykład bardzo uzależnia. Także od każdej używki po prostu trzeba sobie wyrobić nowe nawyki, aż nasz mózg zacznie zapamiętywać te nowe nawyki i zaczniemy po prostu później automatycznie zaczniemy odpowiadać na te wszystkie złe sytuacje w pozytywny sposób. Po prostu będziemy bardziej silni, żeby powiedzieć nie. Czyli jak Wam ktoś na przykład na drugi raz zaproponuje ciastka czy coś słodkiego, powiedzie nie, nie jem, nie, nie jem słodyczy i będzie to dla Was takie automatyczne i łatwe. Uwierzcie mi, że po jakimś czasie jest to łatwe, bo ja jestem osobą, która kiedyś 5 lat temu, gdybyście mi powiedzieli, że nie będę jadła cukru i że mogę żyć bez słodyczy, powiedziałabym nie, absolutnie nie. A teraz jest mi naprawdę łatwo, potrafi przede mną leżeć, słodycze mogą leżeć przede mną i ja nawet na nie nie mam ochoty, ponieważ ja sobie myślę, że dla mnie to jest trucizna po prostu. I tak oto sprawa wygląda. Słuchajcie, mam nadzieję, że przyda Wam się ta porada dzisiejsza i do zobaczenia wkrótce. Pa!